Witam wszystkich, witaj na naszym kanale. W tym filmie omówię 10 problemów, że pojazdy Ford Focus w latach 2011-2017 są skłonne do doświadczenia. Numer 1. Niektóre z tych pojazdów wyposażone w ręczną transmisję są podatne na przedwczesną awarię sprzęgła. Numer 2. Niektóre z wcześniejszych modeli tej generacji były wyposażone w wadliwe zatrzaski drzwi, które powodują, że drzwi otwierają się podczas ruchu pojazdu. Numer 3. Niektóre automatyczne transmisje w tych pojazdach mają tendencję do występowania wysokiego wskaźnika awarii. Numer 4. Elektryczne urządzenie do wspomagania kierownicy w niektórych wcześniejszych modelach tego generacji jest podatne na nieprawidłowe działanie, powodując nagłą utratę wspomagania kierownicy. Numer 5. Niektóre z tych pojazdów mają wadliwy zawór czyszczenia pojemników, który może powodować zatrzymanie silnika przy niskich obrotach. Numer 6. Silniki podnoszenia okien w niektórych z tych pojazdów są podatne na przedwczesną awarię, powodując, że dotknięte okno nie porusza się w górę. Numer 7. System rozrywki w niektórych z tych pojazdów jest podatny na losowe zamarznięcie, a czasem nie jest w stanie rozpoznać i sparować telefony komórkowe. Wykonanie aktualizacji oprogramowania zwykle rozwiązuje te problemy. Numer 8. Kamera zapasowa w niektórych z tych pojazdów wyłącza się podczas kopii zapasowej. Numer 9. Wycieracze przedniej szyby w niektórych z tych pojazdów zwykle działają przerywane, a czasem wcale nie działają. Numer 10. Sprężarka klimatyzacyjna w niektórych z tych pojazdów jest podatna na przedwczesną awarię i powoduje, że system klimatyzacji nie emituje zimnego powietrza. Są to 10 typowych problemów, że pojazdy Ford Focus w latach 2011-2017 są podatne na doświadczenie. Miłego dnia!